Dzień dobry Państwu. Witamy z poradni Dobry Wzrok i zgodnie z naszą umową chcieliśmy się z Państwem komunikować i przekazywać jakieś takie ważne informacje. Więc dzisiaj chciałem powiedzieć o sytuacjach, kiedy pomimo trudnej sytuacji epidemiologicznej warto przyjść do okulisty. Przede wszystkim zwracam się do naszych pacjentów, którzy mają przewlekłe choroby, czyli zwyrodnienie siatkówki związane z wiekiem, pacjentów z cukrzycą, z zakrzepami naczyń. Jeżeli czujecie Państwo pogorszenie widzenia, bądź macie zaplanowaną wizytę, to raczej nalegamy, żeby taką wizytę odbyć. W razie pogorszenia stanu miejscowego czy pogorszenia widzenia będziemy Państwa dalej leczyć, czyli będziemy podawać zastrzyki, uruchomimy odpowiednią diagnostykę, wykonamy wszystkie badania, które są potrzebne. Zaniechanie leczenia w takich sytuacjach niestety może skutkować trwałym pogorszeniem widzenia. Jednocześnie chcę powiedzieć, że u nas w przychodni możecie się Państwo czuć bezpieczni. My zachowujemy wszystkie zasady sanitarno-epidemiologiczne, nosimy maseczki, zakładamy paseczki naszym pacjentom. Czyli z pewnością jest to bardziej bezpieczne miejsce niż na przykład sklep spożywczy. Poza tym chcieliśmy również zwrócić się do pacjentów, którzy uczestniczą w badaniach klinicznych. Państwo jesteście leczeni według wszystkich zasad, zgodnie ze sztuką medyczną, taką jaką przestrzegana jest na całym świecie. Wobec czego jest to też naturalny proces leczenia, nie tylko badanie. Więc bardzo prosimy, żeby w miarę możliwości również przychodzić na takie wizyty. Mamy nadzieję, że jesteście Państwo w dobrej formie, że będziemy się regularnie spotykać. Oczywiście te wizyty będą bardziej rzadkie, nie będą tak częste, ale na pewno uda się nam we wspólnej, w takiej współpracy dobrej zachować Państwa widzenie, tak żeby ten ciężki czas przeszedł bez uszczerbku na Państwa zdrowiu. Dziękujemy bardzo.